W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w słynnym dziele zatytułowanym O naśladowaniu Chrystusa czytamy, że co nie jest wieczne, jest niczym. To jest, można powiedzieć, streszczenie prawdziwej mądrości chrześcijańskiej, czyli żeby ze wszystkich sił dążyć do tego, żeby nasze imię było zapisane w Księdze Życia. Dlatego nasz Zbawiciel mówił: gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się, nie kradną. Ale czy tak łatwo jest osiągnąć niebo? Bo przecież prawie wszyscy wokół nas są bezkrytycznie przekonani, że pójdą do nieba, pomimo tego, że wielu z nich żyje bezbożnie. Nie można mieć złudzeń w tej sprawie. Dechrystianizacja świata doprowadziła do budowania królestwa szatana na ziemi, które jest przedsionkiem tylko piekła. Święty Tomasz z Akwinu kiedyś, modląc się w kościele świętego Dominika w Neapolu, zobaczył przychodzącego do niego ojca Romana, który był jego następcą na paryskiej katedrze teologii. Doktor Anielski nie wiedział jednak o śmierci tego swojego współbrata. Dlatego natychmiast podszedł do niego, żeby się z nim przywitać i wypytywał go o zdrowie i powody przybycia aż z Paryża. Ale on natychmiast odpowiedział mu: nie jestem już z tego świata. Z Bożego miłosierdzia jestem już w posiadaniu dobra najwyższego. Z rozkazu pańskiego przybyłem, aby dodać ci otuchy w twoich trudach. A pierwszym pytaniem oczywiście, jakie zadał święty Tomasz, było: czy jestem w stanie łaski? I usłyszał odpowiedź: tak, mój bracie, a twoje dzieła są bardzo miłe Panu Bogu. Prawdą wiary jest więc, drodzy wierni, że święci mogą przychodzić nam z pomocą, a sami nigdy nie utracą już posiadanego szczęścia, które święty Bonaventura opisywał tak: niebo jest radością bez boleści, młodością bez wieku, sytością bez niesmaku, wolnością bez ograniczeń, pięknem bez skazy, pewnością bez obawy, szczęśliwością bez końca. Tak wielkie, tak wzniosłe, tak niezliczone są te dobra, że przechodzą wszelką ludzką inteligencję i wszelkie pojęcie naszego ducha. A święta Teresa z Avila, odmawiając kiedyś różaniec, właśnie poczuła się przeniesiona w duchu do nieba, ale tylko na czas jednego Zdrowaś Maryjo. Ale to, co zobaczyła, było tak zachwycające i odcisnęło tak głębokie piętno na jej duszy, że święta odczuwała do końca życia potężny wpływ tego widzenia. I od tamtej pory wszystkie rzeczy na tej ziemi powodowały w niej jedynie pewien niesmak. Były dla niej wręcz odpychające. To samo Bernadeta z Lourdes. Po tym właśnie, jak zobaczyła jasność Najświętszej Marii Panny, właśnie tej biel niepokalanej, mówiła, że wszystko na tym świecie wydawało się już jej później czarne, nawet słońce.
Dlaczego więc Pan Bóg nie pokaże nam nieba teraz, żebyśmy zachwycili się nim i wszystko podporządkowali temu jednemu celowi? Przecież wtedy prawie wszyscy by się zbawili. Ale na tym właśnie polega nasza próba tutaj na ziemi, że nie widzimy. Wszystko, co trzeba zrobić i jaka nagroda nas czeka, Pan Bóg nam już objawił. A nawet niedobrze, żebyśmy zaznali tej radości, bo Pan Bóg nie chce, żebyśmy pragnęli i starali się o niebo tylko dlatego, że chcemy sami dla siebie być szczęśliwi, ale żebyśmy wybrali niebo z miłości do Niego samego. A to wymaga właśnie walki, próby, cierpienia, odrzucenia innych grzesznych rozkoszy. I tylko kiedy będziemy musieli zadać gwałt naszej woli, tylko wtedy będzie to prawdziwie wolny i szczery wybór. I takiej miłości z naszej strony pragnie Pan Bóg, dowodzącej w cierpieniach, że wybieramy Boga. Taki przykład też radykalnego opowiedzenia się za Panem Bogiem ponad wszystko, aż do zapomnienia dóbr ziemskich dali nam przecież właśnie święci. Drodzy wierni, prawda o niebie jako niezgłębionej tajemnicy naszej wiary jest czymś absolutnie fundamentalnym. Przez nią wierzymy, że rzeczywiście istnieje wieczne niebo. Wierzymy w jego nieopisane piękno i szczęście. Wierzymy w obecność tam trójjedynego Boga wraz z Matką Bożą, Najświętszą Maryją Panną i wszystkimi aniołami i świętymi, którzy widzą Boga i cieszą się Jego obecnością. To jest właśnie szczęście niepojęte, niemożliwe do porównania z żadnymi przyjemnościami ziemskimi. Właśnie one w porównaniu z tym prawdziwym i wiecznym szczęściem są raczej bólem i cierpieniem. To właśnie tego stanu, tego szczęścia pragnie dusza każdego człowieka. I tylko krzywdzi się ją i rani, kierując do różnych przyjemności grzesznych, które przekreślą możliwość osiągnięcia szczęścia wiecznego. Drodzy wierni, to, że wierzymy w niebo, oznacza również, że wierzymy w chwałę duszy i ciała ludzi zmartwychwstałych. Zgodnie z tym, jak nasz Zbawiciel mówił, sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Czyli w niebie zbawieni będą posiadać to, co nazywamy lumen gloriae, światłem chwały, które pozwala oglądać Pana Boga twarzą w twarz, a nie jak teraz tylko jakby w zwierciadle przez wiarę. Ale pojawia się wiele oczywiście świeckich wersji nieba, a nawet różnie rozumianego szczęścia pozagrobowego dostosowanego do ludzkich pożądań. Dlatego w czasach tak wielkiego zamętu warto zastanowić się, czy naprawdę wierzymy i to w katolicką naukę o niebie. I tak pewnego razu do świętego Jana Marii Vianneya przyszedł pewien człowiek, zdecydowanie obojętny religijnie, ale właśnie popchnęła go do tego ciekawość świętości i heroicznego ubóstwa proboszcza z Ars. I zapytał on, czy wierzy ksiądz we wszystko to, co głosi Ewangelia? Bez wątpienia, odpowiedział święty Jan Maria Vianney.
Jest więc rzeczywiście prawdą, że po śmierci czeka nas niebo albo piekło? Jest to rzecz absolutnie pewna. Czy tak pewna, jak to, że dzisiaj jest niedziela, a jutro będzie poniedziałek? Dużo pewniejsze. Jak słońce zachodzące w tej chwili, że wzejdzie znowu jutro rano, bez porównania pewniejsza. Bo może zdarzyć się niedziela, po której nie będzie już poniedziałku, i zachód, po którym nie będzie już jutrzenki. Jednak jest absolutnie niemożliwe, by słowa Pana Jezusa nie spełniły się. O jakich słowach ksiądz mówi? Zapytał gość. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Wiele jest niestety takich dusz, które nie mogąc pojąć tajemnicy nieba, uznają ją i warunki prowadzące do osiągnięcia zbawienia po prostu za bajkę i zupełnie odrzucają katolicką naukę w tym temacie. Można więc zastanowić się, na jakiej podstawie, ale najczęściej jest to wyraz odrzucenia właśnie warunków, które Pan Bóg nam postawił, żeby móc wejść do nieba. Niebo jest więc prawdą, która ma nas pobudzać do wytężonej walki duchowej, ale szczegóły tego stanu są na razie dla nas po prostu niedostępne. I tak pewnego dnia święta Scholastyka zapytała swojego brata, świętego Benedykta, na czym polega wieczne szczęście w niebie. On odpowiedział: droga siostro, nie dowiesz się tego, dopóki sama się o tym nie przekonasz, jeśli zasłużysz na wejście do nieba. Jest to szczęście czymś tak pocieszającym i słodkim, że cała mądrość ludzka jest bezsilna, jeśli chodzi o jej opisanie. I tak jak wspominałem, święta Teresa z Avila miała właśnie kiedyś w ekstazie możliwość krótkiego oglądania nieba. I kiedy wróciła do zmysłów, to pytano ją, co widziała w niebie. Ona natychmiast zawołała: widziałam, widziałam, widziałam. I właśnie nie mogła powiedzieć nic więcej. Właśnie zupełnie brakowało jej tchu z przejęcia tym wszystkim, ale też brakowało słów. Dlatego nie była w stanie opisać piękna tego wszystkiego, co widziała. Rozważając tą prawdę wiary, naturalnie powinien budzić się w nas coraz większy zachwyt, żeby nawet zrezygnować ze wszystkiego, co mogłoby zagrozić osiągnięciu tego wspaniałego nieba. I powinno pojawić się też pragnienie, żeby pomóc innym dotrzeć tam. Ale no właśnie, co zrobić, żeby wszyscy ludzie zdali sobie sprawę z tak wspaniałej rzeczywistości nieba i chcieli wierzyć w tą niezwykle wzniosłą prawdę naszej wiary? To jest zadanie tak naprawdę najwyższej wagi, bo stracić ten bezmiar Bożych dóbr jest dla człowieka największą i nieodwracalną niestety katastrofą. Dlatego przerażające jest, jak wielkie jest obecnie zaślepienie.
Święty Grzegorz z Nazjanzu, widząc, jak wiele osób prowadziło grzeszne życie, więc dobrowolnie szło drogą na wieczne potępienie, wołał cały zatrwożony: O człowiecze, tyś powołany do kontemplowania i czczenia Boga, nie do poniżania twojej duszy pośród ziemskich pożądliwości. Masz uczestniczyć w życiu niebiańskim, nie w wulgarnych rozkoszach zwierząt. I również dlatego dobitnie pisał o tym święty Jan od Krzyża. O dusze stworzone dla tych wielkości i do nich powołane, co czynicie? Waszymi dążeniami są niziny, waszymi dobrami nędze. O nieszczęsna ślepoto oczu waszych dusz. Ślepi jesteście wobec ogromu światła, wobec głosów wielkich. Głusi jesteście i nie zdajecie sobie sprawy, że podczas gdy szukacie wielkości i chwały, pozostajecie nędzni i podli, nieznający i niegodni wielkiego dobra. Dlatego, drodzy wierni, zaufanie Chrystusowi Panu będzie naszym zwycięstwem. Nie koncentrujmy się na czym dokładnie i jak duże będą radości nieba, ale zaufajmy, że przerastają one nawet można powiedzieć całą sumę wszystkich rozkoszy ziemskich, nieskończenie też wynagradzają wszystkie nasze trudy i cierpienia, bo tam Pan Bóg, tak jak opisuje Apokalipsa świętego Jana, otrze każdą naszą łzę wylaną właśnie w staraniu się o osiągnięcie życia wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.